Kurier Wyszehradzki.
W naszym studiu witamy profesora Macieja Szymanowskiego, dyrektora Instytutu Współpracy Polsko-Węgierskiej imienia Wacława Felczaka. Dzień dobry.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Gorący wyborczy czas w Polsce. Prawo i Sprawiedliwość wygrywa wybory, ale bliżej stworzenia rządu jest zapowiadana koalicja, Koalicja Obywatelska, Trzecia Droga, Lewica. Co te wyniki oznaczają dla współpracy państw należących do Grupy Wyszehradzkiej? Bo ja przynajmniej mam takie wrażenie, że obecna władza, jeszcze panująca w Polsce, spowodowała, że Grupa Wyszehradzka nabrała większego znaczenia dla Polaków.
Na pewno to porozumienie Polski, Czech, Słowacji i Węgier było, było niezwykle cenne, jest niezwykle cenne w bardzo, w bardzo, pod bardzo wieloma względami, zwłaszcza jeśli chodzi o kwestie dotyczące działalności i polityk Unii Europejskiej. Natomiast też trzeba być świadomym tego, że e, oczywiście tutaj ten wynik wyborów e, jest przyjmowany w ten sposób w, Pols- w Czechach, na Słowacji czy na Węgrzech według po prostu własnych sympatii politycznych, czy one się lokują bardziej w lewo, czy bardziej w prawo. Ale na poziomie politycznym oczy, oczywiście najważniejszą rzeczą, którą, o której decydowali Polacy, no to była, to była kwestia referendum, a ściślej tych dwóch pytań referendalnych dotyczących przymusowych relokacji, czy w ogóle przyjmowania migrantów ze wschodu. I to było śledzone z wielkim zainteresowaniem i jeżeli to referendum było nieważne, to oczywiście oznacza no, du- duży wstrząs również dla Grupy Wyszehradzkiej, bardzo duże ograniczenie szans na to, aby ta przymusowa migracja i relokacje przymusowe były ograniczone również do naszej części Europy. Czyli musimy się spodziewać tego, że głównym wynikiem wyborów w Polsce i tego nieudanego referendum może być no, zmiana struktury narodowościowej Polski i w ogóle Europy Środkowej.
To przenieśmy się do naszych południowych sąsiadów na Słowację, bo tam wybory odbyły się trzydziestego września i tam także powrót do władzy, przynajmniej tak w Polsce też się zapowiada, do władzy narodowo-lewicowej partii Smer, której przewodzi Robert Fico, ale on też musiał szukać koalicjantów. Czy znalazł?
Tak, znalazł. Znalazł w postaci drugiej partii socjaldemokratycznej, e, którą utworzył, utworzyła jego była prawa ręka, Peter Pellegrini, i Partii Narodowej. To jest taka ciekawa koalicja, że są dwie duże, silne partie lewicowe i Partia Narodowa S N S. Ta koalicja już kiedyś istniała. To jest taka klasyczna jeszcze lewica, nie, pro, nie, nie typu progresywnego, czyli zajmująca się tak bardziej problemami ludzi na dole niż, niż pewnymi koncepcjami i ideologiami.
Zwycięstwo było, było mocne. Po raz czwarty Robert Fico będzie premierem, premierem Słowacji. Wszystko na to wskazuje. Ma już większość. No a jego hasła główne to jest właśnie powstrzymanie migracji, to jest brak zgody na zniesienie prawa weta w Unii Europejskiej. No, z, z powodu czego i on, i ta druga partia lewicowa, właśnie socjalistyczna, już zostały zawieszone w Parlamencie Europejskim.
I Czechy, także nasi południowi sąsiedzi, ale tam były wybory prezydenckie na początku roku. Wygrał je Petr Pavel, były przewodniczący Komitetu Wojskowego NATO. Czechy chyba mają też taki podobny podział jak w Polsce, taki znaczący, jeśli chodzi na dwa obozy, które no, jednocześnie ze sobą bardzo mocno rywalizują.
Chyba jeszcze bardziej skomplikowana sytuacja w Czechach. Oczywiście tam jest taka, jest, jest, jest bardzo szeroka koalicja, taka lewo, lewo-prawa, tak jakby wszystkie partie w polskim parlamencie weszły z sobą w, weszły do, do jednego rządu pod, pod przewodnictwem pana premiera Petra Fialy. No, koalicja, która jednak głównie uzgadnia stanowiska, o, tak bym to powiedział. Jest prezydent nowy, wojskowy, generał po raz pierwszy w historii, w historii Czech. No i jest, który ma bardziej takie liberalno-lewicowe poglądy i jest najsilniejsza partia, partia ANO, byłego premiera Babisza. Też taka, lewi, taka lewicowa, ale w takim jeszcze, jeszcze tradycyjnym słowa znaczeniu, która raczej będzie zyskiwała na popularności. Jest prowyszehradzka, podobnie jak, jak Robert Fico, także i podobnie jak premier Orban na Węgrzech, także miejmy nadzieję, że również w Polsce będzie rząd, który będzie nastawiony na współpracę środkowoeuropejską i nie będzie się bał tej współpracy.
Viktor Orban w najlepszej sytuacji, bo w ostatnich wyborach no, miał zdecydowaną większość i tutaj nie musiał się na nikogo oglądać.
Zgadza się, ale też troszeczkę ułatwia ordynacja wyborcza, która jest większościowo proporcjonalna, czyli nie jest taka jak w Polsce. Także bardzo premiuje zwycięzcę, wystarczy trzydzieści kilka, czterdzieści parę procent i już, już się ma dwie trzecie tak naprawdę w parlamencie. Faktycznie no, Viktor Orban jest olbrzymim fenomenem politycznym i jego partia Fidesz. No i przed, na pewno przed tą partią jeszcze dwa lata stabilnych rządów, co będzie dalej, zobaczymy. Na razie opozycja węgierska jest bardzo mocno rozbita i nie potrafi, nie potrafi, nie potrafi od, wyłonić odpowiedniego lidera, który byłby w stanie też intelektualnie stawić czoła Wiktorowi Orbanowi. No, jest kilku polityków zaledwie w Unii Europejskiej, którzy czytają książki, takie grubsze też. To jest na pewno Jarosław Kaczyński, ale to też na pewno Viktor Orban, którzy mają swoje poglądy i potrafią też je przekazać innym i, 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 i dobrze objaśnić rzeczywistość. I tak, takim politykiem jest Viktor Orban. Dopóki jakiegoś konkurent się nie pojawi, myślę, że Fidesz może być spokojny o swoje rządy.
Viktor Orban i Jarosław Kaczyński mówili o przyjaźni polsko-węgierskiej, która została chyba trochę nadszarpnięta po agresji Rosji na Ukrainę i tutaj ten nasz wspólny język we wielu, w wielu sprawach się trochę rozjechał.
Tak, Ukraina nas poróżniła, Węgrzy tu są od początku bardzo dużymi pesymistami. Oni oczywiście udzielili olbrzymiej pomocy humanitarnej, od, odmówili udzielania pomocy wojskowej. Też te stosunki węgiersko-ukraińskie od lat nie są najlepsze, to też trzeba przyznać. Natomiast Węgrzy patrzą bardzo pesymistycznie na rozwój sytuacji na Ukrainie. Twierdzą, że Ukraina zostanie tak samo zdradzona jak Węgry w pięćdziesiątym szóstym, czyli będzie jakieś porozumienie mocarstw po tym, jak rzeka krwi popłynie. My tutaj mamy jakby bardziej optymistyczne podejście, że jednak Ukraina jest w stanie wygrać tę wojnę z Rosją. No, czas pokaże, no tak naprawdę tutaj obie strony mają pewne argumenty. Natomiast na pewno sytuacja na Ukrainie nie jest łatwa. Jak wiemy, ofensywa się nie udała, miliony wyemigrowały. Podejrzewam, że kolejne wyemigrują z, z Ukrainy. No jest to wielka tragedia tego narodu. No i trzeba im życzyć jak najlepiej, ale sytuacja nie jest prosta, bez wątpienia.
Ja chciałbym zapytać o węgierską partię psa o dwóch ogonach, bo to jest taki trochę fenomen na węgierskiej scenie politycznej. Partia, która postuluje dwa zachody słońca dziennie, zakaz chorób i darmowe piwo dla wszystkich. Co prawda nie przekracza progu wyborczego, ale dostaje finansowanie.
Tak, no to jest...
Czy Węgrzy mają poczucie humoru, czy po prostu są zniechęceni?
Mają oczywiście poczucie humoru, <laughs> są większymi pesymistami zwykle niż my Polacy. Tam jakiś ta, ten pierwiastek sarmackości w nas ciągle istnieje. Natomiast y, oczywiście takie, tego rodzaju partie antysystemowe się pojawiają, partie, które no troszeczkę kpią sobie z życia politycznego we współczesnych demokracjach. Jak mówi jeden z polskich klasyków, wielkich polityków, były minister spraw zagranicznych, dwa razy obiecać to jak, jak raz zrealizować. <laughs> Więc te, te obietnice się sypią na tych wyborców. Zwykle one jednak nie są nie są realizowane. Tutaj ostatnie lata w Polsce są pewnym wyjątkiem od takiej reguły. Jednak no, wystarczy zobaczyć, jakie są obietni- były obietnice prezydenta Macrona, a co się udało z tego zrealizować. Więc, więc tego rodzaju partia powstała faktycznie, jakąś tam no, bardziej, bardziej humorystyczną działalność prowadzi niż polityczną. I to chyba dobrze, bo też pod, dzięki takim partiom, takim, takim ruchom troszeczkę pewien dystans udaje nam się stworzyć do, do, do tego, co jest bardzo ważne oczywiście, do życia politycznego, ale co czasami przeceniamy, bo są chyba ważniejsze rzeczy niż polityka.
Panie profesorze, to teraz tak zepnijmy klamrą te, te wyborcze wyniki. Jeżeli okazałoby się, że Prawo i Sprawiedliwość nie utworzy rządu i mamy takie, a nie inne rezultaty w państwach Grupy Wyszehradzkiej, to czy mamy wspólne cele, które będziemy realizować i będziemy potrafili wypracować wspólne stanowisko, też reprezentując Grupę Wyszehradzką na arenie Unii Europejskiej, czy nie? I mam trochę tutaj na myśli Viktora Orbana i partię Fidesz i Węgry. Czy Grupa Wyszehradzka w postaci Polski, Czech i Słowacji będzie w stanie się dogadać, a w, z Węgrami nie będzie nam po drodze?
Myślę, że tutaj interesy, wielość interesów nas jednak bardzo mocno łączy od, od, od kwestii budowy infrastruktury, której bardzo, bardzo potrzebujemy na, na kierunku północ-południe, po kwestie właśnie polityczne, polityk Unii Europejskiej, gdzie, gdzie reprezentujemy, reprezentowaliśmy wielokrotnie z dużym szczęściem i, i sukcesem właśnie interesy naszej części Europy, nawet szerzej pojętej niż Grupa Wyszehradzka. Natomiast trzeba być realistą, moim zdaniem, jeżeli będzie przyszłym premier, będzie, Polski będzie się nazywał Donald Tusk, no to, który nie jest przekonany do, do, do współpracy wyszehradzkiej, to raczej ona nie będzie dobrze, dobrze, dobrze działała. A poza tym no, mamy pewną rzeczywistość polityczną, czyli będziemy mieli raczej no, dwa lata ciężkiej walki między obozem prezydenckim a obozem rządowym w tym przypadku. I nie będzie polityki zagranicznej Polski raczej w ogóle.
Bardzo dziękuję za rozmowę. Dyrektor Instytutu Współpracy Polsko-Węgierskiej imienia Wacława Felczaka, profesor Maciej Szymanowski, był gościem naszego programu. Dziękuję.
Bardzo dziękuję za zaproszenie.
Audycja powstała we współpracy z Instytutem Współpracy Polsko-Węgierskiej imienia Wacława Felczaka.